Witam Was w drugiej części otwierania boxa kart Match Attax Liga Angielska. W pierwszej części udało nam się trafić na jedną kartę Klub 100. Mieliśmy też aż 5 legend, w tym Davida Beckhama. Zobaczymy, co nam pokaże druga część. Man of the Match. W zasadzie na razie, analizując to, co otworzyłem, widać, że w każdej saszetce jest jakaś karta wartościowa, począwszy od kart Star Player, przez powiedzmy Man of the Match, legendy, aż do kart Club 100. Star Player, Shay Given. Lecimy dalej. Legenda Adams, Villa Park i trzy bazówki. No, źle chwyciłem. W tym tygodniu na pewno ogłoszę konkurs, bo zbliża się finał Ligi Mistrzów. Zobaczymy, czy ktoś tym razem trafi z typowaniem wyniku meczu, poda strzelców. Postaram się przygotować jakąś fajną nagrodę dla zwycięzcy. Instrukcja. Rooney. 4 bazówki. Instrukcja. Znowu Man of the Match. I 4 karty bazowe. Legenda. Van der Sar. I stadionik jeszcze na koniec Liverpoolu. Dosyć dużo instrukcji wrzucali. Mamy Star Playera i 4 bazóweczki. Mata.
Stadion powtarza się, chyba już był. Nie wiem, nie pamiętam. Być może nie. Kolejna saszetka. Robin van Persie. W wersji Klub 100 ma dużo lepsze parametry. Jest chyba najlepszą kartą w tej edycji. Oj, coś skrzypi. Kolejna saszetka. Instrukcja. Legenda. Trochę tych legend nam się trafiło, także boksik niczego sobie. Myślę, że gdybym od nowa zaczynał zbierać te karty, byłbym zadowolony z tego boksa, z tego względu, że jest duży przekrój zawodników, duży przekrój kart. Na nim. Stadion Arsenalu. Kolejna saszetka. Mamy drugiego zawodnika klubu 100. Kiedyś go nazwałem Bale i wszyscy mnie pocisnęliście, dlatego teraz mówię Bale. Także mamy dwie karty Klub 100. Bardzo fajny box w takim razie. Jeszcze gdybym trafił legendę Ronaldo, bym był już zupełnie zadowolony. Kolejna saszetka. I jeszcze jedna. Zobaczmy, co tutaj mamy. Man of the Match znowu. Jeszcze jedna. Mamy bramkarza. Zostało nam jeszcze 11 saszetek. Strasznie opornie nam to dzisiaj idzie. Nie wiem, może przez to, że znam te karty na pamięć. Mamy Man of the Match. Plus jeszcze 4 zawodników. 10 saszetek zostało do końca. Legenda.
David Luiz, Man of the Match. Mamy jednego menedżera też. Lecimy dalej. Karta Star Player. Jest 4 karty podstawowe. No jeszcze tam zostało około 5 saszetek, zaraz skończymy. <laughs> Irwin, Hart i na koniec stadion. Tak, jeszcze 5 saszetek. Instrukcja. Tutaj mamy znowu kartę gwiazd i 4 zawodników. 4 ostatnie saszetki. Uj, uciekło mi wszystko. Legenda. I znowu stadion. Star Player. 4 karty podstawowe. Przedostatnia saszetka. Hazard. I ostatnia saszetka. Znowu instrukcja. Mamy kartę Man of the Match. 4 zawodników. Więc tak. Zebraliśmy naręcze kart podstawowych, menedżerów i stadionów. Z kart najbardziej wartościowych trafiliśmy dwie karty Klub 100, Przeszło 10 kart Man of the Match, w tym fajnym zawodnikiem jest na pewno Rooney w tej edycji. Mamy też przeszło 10 legend. No i tutaj karty z autografem i karty gwiazd. Gwiazdy spotkań. Nie, karty gwiazd. Jeju, kręcę się dzisiaj. Tak to wygląda. Box, tak jak mówiłem, dla początkującego zbieracza bardzo fajny, bo jest praktycznie cały przekrój. Karty fajnie wykonane, saszetki dobrze klejone. Ogólnie oceniam tą edycję pozytywnie. Jeżeli wy macie jakieś odczucia, potrzebujecie którąś z tych kart, napiszcie do mnie. Na pewno się skomunikujemy. Pozdrawiam, Szalony Kolekcjoner, cześć.